Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie już po świętach i mam nadzieję, że wreszcie wypoczęliście od szkoły i innych obowiązków tam domowych i tak dalej. I mam wielką nadzieję, że wreszcie na nowo nabraliście sił na nowe wyzwania.
The last Metroid is in captivity.
I to nie jest nowa seria Let's Play, lecz filmik informacyjny, w którym właśnie chciałem z wami porozmawiać o przyszłości Let's Playów na moim kanale.
The galaxy is at peace.
I zacznijmy może od serii Metroid Zero Mission i powiem wam o niej krótko i na temat. Fakt, ja wykonuję serię z naprawdę dobrej gry, lecz ta seria mi nie wychodzi, szczerze wam przyznam. Skutkiem jest na przykład, nie wiem, pomyślmy, niska oglądalność? Tak, niska oglądalność. I właśnie to jest jeden z powodów, dla których nie chcę robić już tej gry i nie chcę wykonywać po prostu już tej gry, ponieważ ona mi się znudziła. Ponieważ tak sobie pomyślałem, że gry z poprzedniej generacji konsol już nie zachwycają tak jak kiedyś, ponieważ dzisiaj zapewne interesujecie się jakimiś nowszymi tytułami na PlayStation 3, Xboxa i tak dalej. I pomyślałem także o tym, że może by tak tą serię wstrzymać i usunąć, więc jeżeli jesteście za tym, żebym tą serię wstrzymał i anulował, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście przeciwnego zdania i chcecie, żebym ukończył grę Metroid Zero Mission tak jak pozostałe inne, to dajcie łapkę w dół. Tym sposobem sądzę, że takie przegłosowanie byłoby najrozsądniejsze, bo wtedy wiedziałbym, co zrobić. I drugą sprawą jest właśnie to, że jakiś czas temu doszły do mnie aż 4 nowe gry na Steama, na PC. No dobrze, i jak sami widzicie, przed wami są ukazane właśnie te 4 gry, które aktualnie posiadam na platformie Steam. I chciałem was się poradzić, którą grę wybrać do zrobienia z niej let's play. I każda gra miała swój jakiś tam detal, który po prostu mnie jakoś zachwycił. Na przykład Assassin's Creed 3 zaimponował mi pod względem fabularnym, Sonic and All Stars Racing Transformed pokazał naprawdę dobrą grywalność, ta gra pokazała mi dobrą grywalność, że Sonika jednak stać na więcej. I właśnie mam jeszcze Sonic and Sega All Stars Racing i teraz przejdźmy do Portal 2. Ostatnio poważnie myślałem nad Let's Playem Portal 2, bo chciałem zrobić z kimś serię kup i Właśnie chciałem zrobić serię we dwie osoby, ponieważ chciałem zrobić tą grę z kimś, kto już tą grę zna. I ostatnio myślałem sporo nad serią z Asasyna Trójeczki. I tak myślałem, żeby najpierw tą grę przejść i zrobić z niej let's play na 100%, lecz ja byłem też za tym, żeby let's playa z tej gry nie robić i właśnie biorąc pod uwagę moje 2-megabitowe łącze, wyszłoby jakieś około 40 odcinków, a gdyby było już naprawdę wrzucałbym już bardzo dużo odcinków, to ja bym już tą grą bym was zanudził i nie mielibyście co oglądać, a gdybym poczekał na szybszego neta, to wtedy bym tą grę zrobił jakieś, nie wiem, 15 długich odcinków i byście mieli więcej coś do oglądania. Tak więc proszę, doradźcie mi, którą grę mam zrobić, którą mogę wykonać dla was, która wam się najbardziej podoba i wtedy może jakoś dobrze pomyślimy. I właśnie, teraz trzecia sprawa. Jeżeli znacie jakieś dobre gry na Nintendo DS, Wii oraz PC, to dajcie mi znać, piszcie mi komentarze na kanale oraz wiadomości na YouTube. I ostatnio usunąłem mój profil na Facebooku, ponieważ uznałem, że ja za często z niego nie korzystam i po prostu Facebook mój nie miał sensu. I może kiedyś tam zrobię jakiś fanpage czy coś w tym stylu, ale na razie o tym nie myślę, ponieważ myślę nad grami, które chciałbym wykonać. I dobrze, i jeszcze was proszę, jeżeli znacie jakieś dobre, znane i fajne platformówki, to dajcie mi znać. I nie chodzi mi teraz o to, że tylko ja mam robić ten let's play. Nie, nie o to mi chodzi. Po prostu, jeżeli jesteście w stanie zrobić let's play z gry, którą znacie i którą ja znam na przykład, to wykonujcie, droga wolna, ja nikomu nie bronię. I jeżeli znacie jakieś fajne gierki, to dajcie mi znać, piszcie mi na YouTubie i wiadomości, czy tam komentarze i wtedy nad serią może pomyślimy. Tak więc to było tyle w tym filmiku, tak więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zachęcam do oglądania moich filmików, do komentowania ich i oczywiście lajkowania. Tak więc trzymajcie się, cześć i czołem.